Katarzyna Kosińska, witam, zapraszam na kolejną audycję Lady Dieta. Jak zawsze w studio KRDP jest doktor inżynier Aleksandra Czarnewicz-Kamińska, dietetyk. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Za oknami szaro, buro, niestety jesień mamy. I dzisiaj porozmawiamy sobie trochę o odporności organizmu, bo tak się dzieje, że jak jesień przychodzi, to my mamy katar, kaszel, różne infekcje nas dopadają. To okres chorób. Jak zdrowo wzmocnić nasz organizm? O tym porozmawiamy. No właśnie, to co my mamy robić o tej porze roku?
Ja może zacznę od tego, że warto byłoby odróżnić, czy powodem kataru, czy też przyczyną kataru w ten sposób jest alergia, czy jest przeziębienie, bo bardzo często niestety mylimy te dwie rzeczy. Cieknie nam z nosa i myślimy, że jesteśmy chorzy. A tak naprawdę to nie choroba, tylko reakcja na przesuszone środowisko, w którym bytujemy, no bo grzanie w tej chwili już wszędzie, tak wszyscy w grzejnikach i palimy i te grzejniki podkręcamy i nie wietrzymy mieszkań, więc to powietrze jest przesuszone. Poza tym pamiętajmy, że w tej chwili na dworze jeszcze różnego rodzaju pleśnie i grzyby. To wszystko, zarodniki tego wszystkiego jeszcze się unoszą. I bardzo łatwo pomylić tak naprawdę te objawy takie pierwsze jakby chorobowe ze zwykłą alergią, a jednak leczy się to zupełnie inaczej. Zwykłą czy też niezwykłą, bo leczenie <laughs> wcale nie jest zwykłe. Ale jeżeli ten katar jest wodnisty, taki przezroczysty i cieknie po prostu, kapie nam prawie że z nosa, do tego dochodzi jeszcze swędzenie oczu, to niewątpliwie to są objawy alergii. No i wtedy myślenie o odporności, czy też pobieranie jakichś końskich dawek witaminy C zupełnie mija się z celem. Wtedy powinniśmy przyjąć leki, które po prostu będą leczyły alergię. Natomiast jeżeli rzeczywiście zaczyna się infekcja, to jest już trochę późno na działanie, ja zawsze mówię, bo to lepiej zapobiegać niż leczyć. Więc najpierw przeciwdziałać. I ja tutaj będę z uporem maniaka powtarzała przy każdej audycji, że jednak zdrowa dieta, ta systematyczna dieta, to jedzenie na czas, przestrzeganie pór posiłków tak naprawdę gwarantuje nam dobrostan na cały rok. Rzeczywiście w tej chwili ten układ odpornościowy jest bombardowany dużo bardziej ze względu chociażby na środowisko, w którym się znajdujemy i wszystkich kichających, prychających, smarkających ludzi naokoło. I tutaj ja apeluję, żeby jednak brać zwolnienia lekarskie, jeśli ktoś źle się czuje, żeby po prostu unikać rozprzestrzeniania w tych wszystkich skupiskach zamkniętych, kiedy siedzimy w biurze we 4 czy w 5 osób i jedna kicha, to za chwilę kichają już wszyscy.
A szczególnie tak się dzieje w przedszkolu, prawda?
Drogą kropelkową.
Wśród dzieci.
Tak, tak. I tutaj też zawsze taki apel do rodziców, żeby jednak tych dzieci takich nadwyrężonych, czy to nadwyrężonych alergicznie, czy przeziębieniowo, bo pamiętajmy, że alergia, jeżeli pojawia się nadmierna wydzielina, czy to w nosie, czy w gardle, ona płynie zwykle tylną stroną gardła, to są otwarte wrota do zasiedlenia się bakterii. One w tym śluzowatym środowisku doskonale się rozmnażają, więc zaczyna się niewinnie od objawów alergicznych, a kończy się zapaleniem oskrzeli, które tak naprawdę Jest troszeczkę na nasze życzenie, jest takie przenoszone. Gdybyśmy to dziecko wtedy odizolowali, to, które ma alergię, odizolowali od środowiska dzieci innych chorych i zainfekowanych, to wtedy ono nam z tej alergii wyjdzie. Natomiast jeżeli doinfekujemy je jeszcze innymi bakteriami, no to wtedy faktycznie przeziębienie mamy gwarantowane. Pamiętajmy, żeby pierwszym wrotem do wejścia do naszego organizmu, to pierwsze takie no, drzwi, bym powiedziała, które są otwarte, to jest nos i jama ustna, więc pamiętajmy o tym, abyśmy zawsze w tym nosie mieli wilgotno, więc wietrzymy w mieszkaniach, nie podkręcamy grzejniki na 25 stopni i tylko się gotujemy, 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 tylko wietrzmy w mieszkaniach, otwierajmy, zwłaszcza jeżeli te grzejniki mamy tak dobrze rozchochlowane, no to nie ma problemu, żeby to powietrze ponownie się nagrzało, natomiast nawilżajmy przestrzeń, w której jesteśmy. Te popularne metody typu ręcznik mokry na grzejnik, ja nie wiem, czy to dziś działa, czy nie działa, wolę po prostu otworzyć okno. No i tak naprawdę to tutaj, żebyśmy nie przesuszali tej śluzówki. Poza tym pamiętajmy, że wyjście z takiego pomieszczenia, w którym mamy 25 stopni na zewnątrz, gdzie jest nawet 5 czy 7, to jest ogromny szok termiczny dla ciała. Głowy zwykle nie osłaniamy przy tej temperaturze, więc ta głowa jest wychłodzona. Niepotrzebna nam taka amplituda, taka potężna różnica między środowiskiem bytowania w domu a dworem. I sami sobie ją bardzo często szykujemy i przegrzewamy pomieszczenia, przegrzewamy też dzieci, więc tego nie róbmy. Pamiętajmy, że też stopień nawilżenia naszych śluzówek to jest ilość wypijanego płynu. A o tym też zapominamy.
Czyli tak.
Ja w gabinecie w tej chwili mam często taki argument ze strony, no ale jak jest lato, to jeszcze nam się tej wody chce.
My pijemy. No właśnie to chciałam powiedzieć, tak.
Teraz już nam się tej wody tak nie chce. Ale z drugiej strony, jeżeli jesteśmy w pracy, w pomieszczeniu, w którym jest sucho i mamy 24 czy 5 stopni na zewnątrz, tak, no to tej wody nam się powinno chcieć wypić. To po pierwsze. Po drugie, zawsze mamy do picia możliwość tak herbaty, kawy, wszelkiego rodzaju innych, nie wiem, herbaty ziołowe chociażby. Pamiętajmy też, żeby nie pić tych płynów na gorąco.
No właśnie, bo nam jak jest zimno, to się właśnie próbujemy rozgrzać tak, jakąś herbatką rozgrzewającą z cytryną, no i ona musi być gorąca, aż parzy język.
Rozgrzewająco, tak. No właśnie, i to jest takie niedobre, że tak powiem, działanie z naszej strony, dlatego że przegrzewanie śluzówki i traktowanie jej płynem o bardzo wysokiej temperaturze, wysokiej w sensie innej od naszego ciała, bo każda inna od naszego ciała, czyli ponad to 30, powiedzmy 7 stopni, to jest już coś o podwyższonej temperaturze, odczuwamy jako ciepłe. I teraz jeżeli zalewamy 100-stopniową wodą, taka jeszcze tym białym wrzątkiem z bąbelkami, no to 100 stopni co najmniej, i po krótkim czasie zaparzania próbujemy to pić, to tak naprawdę parzymy sobie śluzówkę. Nie tylko jamy ustnej, ale też przełyku.
Nie jest to działanie zdrowe, bo taka temperatura tak naprawdę wysusza tę śluzówkę, a poza tym sprzyja takim zmianom, nawet mówi się o zmianom, mówi się nawet o tym, że taka wysoka temperatura stymuluje zmiany nowotworowe przełyku, więc jakby jamy ustnej. Nie pijemy tak gorących płynów. To nie jest tak, że ten płyn do nas wlany w tej temperaturze będzie nas rozgrzewał. Organizm najpierw przystępuje do tego, żeby obniżyć temperaturę tego płynu wewnątrz nas. On takiego gorącego płynu nie wpuści do jelit, bo byśmy się poparzyli całościowo. Więc nawet jeżeli ktoś już wyćwiczył sobie jamę ustną i przełyk do połykania czegoś takiego, to pamiętajmy, że dalej jeszcze niżej jest żołądek, który takiego treningu nie przyjmuje. Jest to po prostu niepotrzebne działanie, wręcz szkodliwe działanie. Plastry cytryny, imbiru, kurkumy jak najbardziej tak. Chociaż mówi się, że herbata, która jest parzona w liściach i przetrzymywana jest torebka czy liście w ogóle jako w naparze, do niej uwalniają się większe ilości glinu, który jeszcze plastrem cytryny, te ilości glinu będą jeszcze większe, bo plaster cytryny będzie jeszcze generował uwalnianie się z liści tlenku glinu, więc mówi się, że jeżeli chcemy pić herbatę z cytryną, to powinniśmy wyjąć wszelkie liście ze szklanki, z naparu, żeby nie było tam na dnie fusów, ani w zaparzaczu fusów, ani torebka, żeby nam nie pływała. Dopiero wtedy dodajemy cytrynę czy plaster pomarańczy. I taką herbatę możemy pić.
I wiemy już, co pić, to teraz co powinniśmy jeść?
Mhm.
Warzywa, owoce, no to na pewno.
Tak, nic nam się tutaj nie zmienia, jeśli chodzi o takie zalecenia ogólne. One będą bardzo zbliżone do tych letnich jeszcze. Mamy w tej chwili jeszcze bardzo dobre warzywa w stanie takiej dojrzałości konsumpcyjnej. Mamy w świetnej cenie paprykę. Bogactwo witaminy C w trzech kolorach, pięknie wygląda na półkach sklepowych. Ja już dzisiaj <laughs> robiłam zakupy. Naprawdę napatrzeć się na to człowiek jest taki nienasycony, bo te kolory są takie piękne. I zresztą takie jesienne dzisiaj. Mamy bardzo dobrą marchew, która też jest dopiero niedawno wykopana, więc jej wartości odżywcze jak najbardziej wysokie. Mamy jeszcze dynię. Jeszcze jest krótki okres przechowywania od momentu jej zebrania. No mamy nasze polskie owoce jak najbardziej. Mamy buraki, jeśli chodzi jeszcze o warzywa. Wszelkie liściowe w tej chwili też są jeszcze świeże. Trudniej będzie, kiedy będzie styczeń, luty. Dziś mamy już kiszonki, mamy już kapustę kiszoną i proszę tutaj odróżnić kiszoną od kwaszonej. Jak jest napisane na opakowaniu kapusta kwaszona, to prawdopodobnie proces ukwaszania był podrasowany jeszcze octem albo jakimś innym kwasem. Natomiast kapusta kiszona to jest produkt, który jest otrzymywany na skutek fermentacji. Ten, który jest dla nas dobry, tak? Kwas nam nie służy, natomiast kiszonka jak najbardziej tak. Przestrzegamy tego, żeby na talerzu była odpowiednia porcja warzyw do każdego posiłku tak naprawdę. Czy one będą gotowane, czy one będą duszone, czy one będą pieczone, czy one będą surowe.
Nie ma większej różnicy, choć oczywiście w tych surowych witamin będzie maksymalnie dużo. Natomiast w tych, które poddane będą obróbce termicznej, tych witamin będzie zdecydowanie mniej.
I teraz chciałabym zapytać, bo tak się dzieje i to zgodzą się ze mną szczególnie panie, ale myślę, że i panowie, że szafy po zimie i po jesieni czasami tak się dzieje, że nam ubrania zmniejszają, <laughs> niedobre szafy.
Niedobre szafy. <laughs> Jakiś podstęp.
No właśnie, a tak na poważnie, to my w tym okresie jesienno-zimowym jesteśmy cały czas głodni, czujemy niedosyt i jemy, sięgamy po różne puste kalorie też, po słodycze.
Tak.
Dlaczego tak się dzieje?
To jest taki mechanizm fizjologiczny, który nam został na jakby po, powiem, praprzodkach jeszcze. I on jakby nie wygasa, mimo tego, że cywilizacja powoduje, że żyjemy w zupełnie innych warunkach niż ten człowiek ileś tam set lat przed nami. A to dlatego, że na okres zimy zbierane było, że tak powiem, brzydko sadło, tak, i tkanka tłuszczowa, która później była zużywana na cele energetyczne, kiedy nie było po pierwsze dostępu do jedzenia, a po drugie temperatury, te różnice temperatur między gdzieś powiedzmy miejscami zamieszkiwania, nawet jeżeli to były jakieś jaskinie, a zewnętrzną częścią środowiska była bardzo duża. No i tak naprawdę to mówię, to było gromadzenie tkanki tłuszczowej po to, żeby można było ją zużywać na cele i energetyczne, i do ogrzania, i do jedzenia. Tak? Te magazyny nie było lodówek. Kiedyś człowiek sam dla siebie był magazynem jedzenia. Pamiętajmy, że wszelkie polowania, czy wszelkie, nie wiem, rośliny, które były zbierane w lasach, korzonki, owoce, to wszystko było dostępne latem i wczesną jesienią. Żadne polowania nie odbywały się zimą. To był czas przestoju. No więc trzeba było zrobić te magazyny w sobie, tak? Zachować te źródła energii. No i to nam zostało, chociaż dziś żyjemy w zupełnie innych okolicznościach. Mamy pełną dostępność do pokarmów, a z drugiej strony też niwelujemy różnicę temperaturową ciepłą odzieżą. Mamy odzież termiczną, mamy kurtki puchowe, które świetnie izolują od chłodu. To nie zużywamy tyle energii na cele energetyczne. Nie ma takiej potrzeby. I jemy cały czas. A mimo wszystko ten mechanizm fizjologiczny, który gdy idzie w kierunku zimy, nam pozostał. Ja najbardziej obserwuję to na kotach u siebie w domu, <laughs> które teraz śmiejemy się, że chyba zima będzie, nie wiem, 50-lecia, bo 30-lecia to za mało, bo koty po prostu się popasły. Mamy koty po 4 kilogramy i to w zasadzie same sobie to zrobiły, nawet nie wiadomo gdzie. Nigdy tak jak w tym roku jest to wczesna jesień i na zewnątrz mamy ciepło. Więc ja nie wiem, co te koty czują instynktownie, ale naprawdę zbudowały potężną ilość takiego puchu na sobie, no ileś jest w tym tkanki tłuszczowej. One robią to co roku i to się świetnie na nich obserwuje. Natomiast no, ten rok jest jakiś gigantyczny, naprawdę.
A my miejmy nadzieję, że nam nie przybędzie tych kilogramów przez zimę i tak, chociaż później są postanowienia noworoczne, które tak od 1 stycznia przez miesiąc tak obowiązują, <laughs> później już nie.
Oj nie! Mhm. Obowiązują. To jest luz.
Więc miejmy nadzieję, że uda nam się.
Mhm.
No i regularne jedzenie, prawda? To przede wszystkim
Tak, przede wszystkim nie doprowadzajmy do sytuacji, gdzie mamy przestoje 4-5 godzinne między posiłkami, bo wtedy brakuje nam tej energii, wtedy spada nam temperatura, wtedy jesteśmy rozdrażnieni i tak naprawdę jeżeli w ten sposób stresujemy swój organizm, że fundujemy mu takie sytuacje stresowe, jesteśmy bardziej podatni na wszelkie infekcje i choroby. Wtedy układ odpornościowy zaczyna się bronić, nie ma energii do pracy i łapiemy różne dziwne rzeczy z powietrza.
to nam nie pozostaje nic innego, jak życzyć wszystkim Państwu zdrowia.
Dokładnie tak.
<laughs> Dziękujemy bardzo i zapraszamy na kolejną audycję, a kolejna Lady Dieta już za tydzień we wtorek 18:30. Zapraszamy, dziękuję bardzo. Moim gościem była doktor inżynier Aleksandra Czarnewicz-Kamińska, dietetyk.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.